Okej, let's go!
Hej, cześć, ja nazywam się Ewa i w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na podsumowanie roku. Mam tutaj swój zeszycik i zapisałam sobie mniej więcej, o czym bym chciała wspomnieć, żeby niczego nie zapomnieć. Także nie przedłużając, zaczynajmy. Początek roku był dla mnie najgorszy, naprawdę. Początek 2023 roku to był ten okres, gdzie miałam taki zjazd. Pamiętam, że ten okres pierwszych kilku miesięcy to był najgorszy czas właśnie w przeciągu całego tego roku. Także tamten rok zaczął się naprawdę tragicznie. Nie chcę tutaj mówić za bardzo, co się wydarzyło, wolę to zachować dla siebie, ale po prostu te wydarzenie tak strasznie na mnie wpłynęło, że ciągło się to za mną przez 3 miesiące. W ogóle nic wtedy nie robiłam, siedziałam w domu, pamiętam, że strasznie dużo wtedy płakałam i spędzałam bardzo dużo czasu sama ze sobą. Pamiętam, że nikt wtedy w ogóle na mnie właśnie nie miał czasu, wszyscy byli zajęci, także dość, że miałam ten taki problem, to jeszcze zostałam z nim sama. Także strasznie źle wspominam ten okres i w ogóle nie chcę do niego wracać. Jak sobie o nim pomyślę, to strasznie mi jest w ogóle smutno. I właśnie dość, że wydarzyła się ta jedna rzecz, to też był natłok rzeczy u mnie na studiach. Zaczął się ten nowy rok, już zaczęli naciskać na nas, żebyśmy pisali pracę licencjacką. Pamiętam, że mój promotor już w ogóle od nas wtedy chyba chciał 2 rozdziały, a ja w ogóle wtedy dopiero zaczynałam pisać pracę i jakby dopiero zaczynałam się wtedy dowiadywać, na czym to w ogóle polega i jak się to pisze. Pamiętam, że właśnie zaczęłam tak troszkę już więcej pisać nad tą pracą w lutym. Wtedy bardziej do tego usiadłam, bo skończyła się sesja u mnie na studiach. Zdałam tą sesję, zdałam wszystkie egzaminy i potem miałam 2 tygodnie przerwy i wtedy pamiętam, że właśnie zaczęłam już pisać tą pracę.
I właśnie ten okres po egzaminach, pamiętam, że miałam chyba około 2 tygodni wolnego od studiów i wtedy właśnie było najgorzej, najbardziej się to nasiliło, bo nie miałam co robić, nie miałam studiów, nie miałam nikogo, nie miałam nic do roboty i siedziałam w domu sama. To był najgorszy okres. Potem przyszedł marzec i już wtedy zaczynało się robić troszkę lepiej, też pogoda się zmieniała, a jestem typem osoby, na którą pogoda ma ogromny wpływ. I tak naprawdę z marca nie pamiętam nic, nie wiem, co ja wtedy robiłam. Pewnie chodziłam tylko na studia i się uczyłam i tyle. I potem przyszedł kwiecień i pamiętam, że w kwietniu już usiadłam do tej pracy i już miałam napisane 2 rozdziały. Chciałam się wyrobić do końca właśnie kwietnia, niestety nie udało się. Mieliśmy zaplanowany wyjazd na majówkę i właśnie kwiecień zaczęliśmy tak, że pojechaliśmy do Pragi. Najpierw właśnie jadąc do Czech udaliśmy się do Pragi, tam spędziliśmy parę dni, I stamtąd pojechaliśmy na Diabelskie Głowy. Nie wrzucę Wam tutaj zdjęcie, co to są te Diabelskie Głowy. I stamtąd już pojechaliśmy, właśnie nie pamiętam, gdzie to było. To już było bardziej bliżej do granicy z Polską i tam właśnie wynajęliśmy domek. W ogóle na tym wyjeździe mieliśmy chyba 3 albo 4 noclegi, także to był naprawdę taki trip. Właśnie tam poszliśmy w góry i to był chyba mój najgorszy wypad w góry. Nigdy nie byłam na tak ciężkim wypadzie w górę. Ja nie jestem typem osoby, która często chodzi w góry, ale od czasu do czasu idę i lubię. Ten wypad w góry to był <laughs> naprawdę taki hardcore. Tam i tak do góry wyjechaliśmy autobusem i stamtąd szliśmy chyba 4 kilometry jeszcze jakby na szczyt, 4 albo 2, a potem już ze szczytu wracaliśmy na nogach całą drogę. I to nam zajęło, Boże, parę godzin, chyba z 6 godzin albo nawet więcej. Ale i tak to fajnie wspominam, bo widoki były naprawdę piękne i ta cała ścieżka, a w ogóle to cały czas mówię o pradziadzie. I z tego wyjazdu udało mi się nagrać 2 filmiki, także tutaj Was do nich odsyłam. I tak, po powrocie właśnie z tego wyjazdu miałam gdzieś chyba około 2 tygodnie i szykował się następny wyjazd. I w przeciągu tych 2 tygodni stwierdziłam, że muszę napisać pracę licencjacką. Nie chcę po powrocie jeszcze pisać żadnej pracy licencjackiej, bo przecież za niedługo będzie obrona. Spięłam się i w przeciągu tych 2 tygodni napisałam tą pracę licencjacką i pamiętam, że wysłałam ją do mojego promotora chyba 3-4 dni przed wyjazdem i on mi napisał, że jeszcze jest to i to i to i to i to do poprawy i ja miałam takie nie. Poprawiłam to, wysłałam mu to dzień przed wyjazdem i on to zaakceptował. Jak ja to zobaczyłam, to byłam tak w niebo wzięta. Wiecie o co chodzi, że wyjeżdżacie na wakacje i nie chcecie mieć jeszcze takiego z tyłu głowy, że coś na was czeka do zrobienia i to jeszcze coś takiego ważnego, bo tak naprawdę to było ważne wtedy dla mnie w tym momencie. I pamiętam, że strasznie się cieszyłam i że mogłam jechać taka, wiecie, spokojna na te wakacje. I właśnie tak. I wtedy pod koniec maja, początek czerwca pojechałam na prawie dwutygodniowe wakacje do Portugalii i te wakacje naprawdę wspominam świetnie. To był wyjazd z Erasmusa i najpierw pojechałyśmy do Porto, tam spędziłyśmy 4 dni, a potem właśnie uczyć się pojechałyśmy do innej uczelni i tam spędziłyśmy chyba 7 albo 8 dni. I z tego wyjazdu do Portugalii też udało mi się nagrać 2 filmiki, też je tutaj Wam podlinkuję, polecam Wam je sobie obejrzeć, bo według mnie one są ciekawe i wiecie, ja mam do nich taki sentyment i uwielbiam właśnie takie odcinki z wyjazdów. Właśnie najczęściej oglądane przeze mnie odcinki na moim kanale to są te właśnie z wyjazdów. Ale dobra, wracamy z wyjazdu, wracamy do Polski.
Zostały 2 tygodnie do obrony, a w przeciągu tych 2 tygodni jeszcze miałam egzaminy na studiach. Także to był taki hardcore. Pamiętam, że w ogóle właśnie z dziewczynami uczyłyśmy się w samolocie, lecąc do Portugalii, wracając z Portugalii i jeszcze szukałyśmy w międzyczasie, jak byliśmy na wakacje, jakiegoś wolnego czasu, jakiejś wolnej godzinki, żeby sobie jeszcze powtórzyć pytania na obronę albo na sesję. Także to był taki hardcore. Pamiętam, że wróciłam i miałam egzaminy właśnie na studiach, musiałam to wszystko zdać, bo wiecie, później była obrona, także jak tego nie zdać, jeżeli bym nie zdała, no to obrona by się przesunęła na wrzesień, a czego strasznie wtedy nie chciałam. Na szczęście udało mi się wszystko zdać, i wtedy został mi tylko tydzień do obrony, co też było naprawdę według mnie niepoważne ze strony mojej uczelni, że dają nam tydzień na nauczenie się 25 pytań na obronę. Początek lipca przyszła obrona. Oczywiście kto musiał być pierwszy na obronie? Wiadomo, że ja. Zawsze jestem wszędzie pierwsza, ale przynajmniej miałam to z głowy i udało się, zdałam, obroniłam się na piątkę i z tego dnia też właśnie nagrałam vloga, także tutaj odsyłam Was do niego. To nie jedyne ważne wydarzenie z lipca w moim życiu, bo spełniłam swoje takie malutkie marzenie i udałam się na lot awionetką. Historia w ogóle tego lotu jest taka, że ja to dostałam od mojej siostry jako prezent na urodziny i tak naprawdę to miało być motoparalotnią. Nie, ja chciałam dostać lot paralotnią, mojej siostrze się pomyliło i dała mi lot motoparalotnią, a finalnie poleciałam awionetką. Jak to się stało? Było to tak, że umówiłam się z panem właśnie tego samego dnia na lot właśnie tą motoparalotnią. Pan się zgodził, powiedział, żebyśmy godzinę wcześniej dali znać, że faktycznie wyjeżdżamy, bo to gdzieś było w okolicach chyba Żywca, chyba gdzieś tam tę stronę. My daliśmy znać, przyjechaliśmy i nagle pogoda się zepsuła. Cały dzień była ładna pogoda, a tutaj nagle coś jest nie tak i pan powiedział, że po prostu bezpiecznie będzie na przykład tą awionetką polecieć, jeżeli już tyle drogi przyjechaliśmy. No to ja się zgodziłam. Wsiedliśmy w tą awionetkę i lataliśmy tak może z 10 minut i zaczęło padać. No to polataliśmy jeszcze chwilę i finalnie chyba nie lataliśmy nawet 20 minut, ale się rozpętała taka burza, taka ulewa, że musieliśmy wracać. I ja się cieszyłam, że nic się nam nie stało, bo ta awionetka, to ona była taka stara. Pamiętam, że byłam strasznie szczęśliwa, że to zrobiłam, bo sobie postanowiłam, że właśnie po obronie idę i to robię. I tak właśnie było. I to też jest właśnie w tym samym vlogu. W lipcu byliśmy jeszcze na weselu i w sumie to tyle, nic się ciekawego w lipcu nie działo. Tak samo w sierpniu. Cały sierpień przesiedziałam w domu i byłam jedynie na 2 weselach, a tak to nic więcej. Nigdzie nie wyjeżdżałam, jedynie na jakieś takie, wiecie, nad wodę, niedaleko, ale na jakieś takie większe wakacje nie leciałam.
bo to zostawiałam sobie na wrzesień. Nie wiem czemu, a ja zawsze lecę na wakacje we wrześniu. I wrzesień to jest taki dla mnie wyjątkowy miesiąc, bo właśnie dość, że zawsze jeżdżę na wakacje, to są też moje urodziny. I we wrześniu udało mi się spełnić moje takie już faktycznie marzenie, które miałam chyba tak od 3-4 lat i udało mi się polecieć na Santorini. I szczerze, jak sobie tak o tym myślę, to to były chyba najlepsze wakacje w moim życiu. Do tej pory zawsze mówiłam, że Cypr mi się najbardziej podobał, ale jak teraz byłam na Santorini, to nie wiem, coś tak się zmieniło. Na Cyprze na przykład była dużo lepsza pogoda, bo tam było tak gorąco, że czasem w ogóle ciężko było wytrzymać, a na Santorini było strasznie wietrznie i przez to nie było tak czuć tej pogody. Nie było tak gorąco, też tak się nie opaliliśmy, na przykład jak na Cyprze. Ale z kolei na Santorini wydaje mi się, że były dużo piękniejsze widoki. Ta wyspa jest naprawdę piękna, ta Oja, słynna Oja, ale też jakby cała wyspa. Udało nam się zjechać na kładzie praktycznie całą wyspę. Wszystko to, co chcieliśmy zobaczyć, zobaczyliśmy. Wszystkie punkty, już nawet później nam brakowało miejsc. Pamiętam, że wtedy siedziałam sama na plaży rano o wschodzie słońca i poczułam taki wewnętrzny spokój, którego dawno nie miałam i tak sobie pomyślałam, że właśnie jestem w dobrym miejscu, w dobrym czasie, zdałam studia, wszystko idzie tak jak chcę, wszystko się układa i pamiętam też strasznie wtedy właśnie poczułam taki wewnętrzny spokój i chyba bardzo mi się wydaje, że właśnie to Santorini to jest takie miejsce, gdzie najbardziej mi się podobało do tej pory. I właśnie z tego wyjazdu na Santorini udało mi się nagrać aż 4 filmy, 2 vlogi, jak to wyglądało na Santorini, co robiliśmy, ile wydaliśmy, gdzie spaliśmy, wszystko tam jest. Jeden odcinek z zadaniami, które musiałam wykonać na Santorini i ostatni filmik to taka pogadanka, tak jak teraz, tylko że wtedy odpowiadałam na pytania. I po powrocie z Santorini były moje urodziny, które są 17 września. I w tym roku stwierdziłam, że nie chcę robić jakichś takich huczniejszych urodzin. W ogóle tego nie czułam. Nie czułam właśnie tego, że mam urodziny, że coś się dzieje, choć pierwszy raz była ładna pogoda w mojej urodziny, bo zawsze jest brzydka, a na przykład na następny dzień albo 2 dni później jest piękna pogoda, a w moje zawsze padało, zawsze było brzydko, a w tym roku było naprawdę pięknie. A ja stwierdziłam, że nic nie robię. Nie wiem, jakoś w tym roku tego nie czułam. Może w tym roku zrobię. Także przejdźmy teraz do października i w październiku wydarzyła się taka naprawdę dla mnie przełomowa rzecz, bo przeprowadziłam się do Krakowa i wynajęłam swoje pierwsze mieszkanie w swoim życiu. I tutaj znowu ze względu na tą przeprowadzkę pojawił się u mnie taki zjazd psychiczny, bo wiecie, przeprowadziłam się do nowego miasta, do nowego miejsca, jestem w nim sama, czułam się strasznie samotna, w ogóle nie znałam niczego i cały czas coś się działo, na przykład, nie wiem, nie jechał tramwaj, nie mogłam się odnaleźć, nie mogłam na przykład wrócić na mieszkanie, no bo widzę na rozpisce, widzę na apce, że jedzie tramwaj, a on nie jedzie, no i czemu nie jedzie? Potem się okazało, że coś się stało, że jakaś tam awaria i miałam takie nie, czemu? To był chyba W ogóle mój drugi dzień tutaj w Krakowie, także musiałam sobie jakoś poradzić, także było ciężko. Pamiętam, że ten właśnie pierwszy miesiąc październik w ogóle mi się to nie podobało i chciałam stąd wracać. Teraz już mamy styczeń i do tego się przyzwyczaiłam i podoba mi się to, że właśnie jestem sama na tym mieszkaniu, że mam taki swój kącik. I też taka druga przełomowa rzecz w październiku, to zaczęłam nową pracę. Listopad. Listopad był właśnie dość u mnie spokojny, nic się nie działo. Pomiędzy tym, że cały czas jeździłam do mojego chłopaka, wracałam do Krakowa, do chłopaka do Krakowa i zaczęło mnie to męczyć i właśnie też przez to miałam takie myśli, po co mi to mieszkanie, po co ja je wynajęłam, jakby, że to jest w ogóle bez sensu, bo tutaj w ogóle nie spędzam czasu. Właśnie chyba w listopadzie najmniej byłam na tym mieszkaniu, może niecałe 2 tygodnie, ale też w listopadzie udało nam się z chłopakiem pojechać na taki szybki wypad, krótki wypad do Zakopanego i na Słowację i pomimo tego, że on był strasznie spontaniczny i bardzo krótki, to był taki bardzo fajny, bo był taki nasz, byliśmy sami w dwójkę, pojechaliśmy najpierw do Zakopanego, byliśmy w Muzeum Iluzji, gdzie naprawdę świetnie się bawiliśmy i nagrałam z tego vloga, także tutaj możecie sobie zobaczyć. Byliśmy na termach, potem następny dzień pojechaliśmy na Słowację na zamek i tak naprawdę to już wróciliśmy, także był on bardzo szybki, ale intensywny i bardzo fajnie go wspominam. Potem przyszedł czas na grudzień i grudzień u mnie to był taki typowy grudzień, wiecie, gdzie jest ta magia świąt, czujecie tą atmosferę już wigilijną, przygotowania do świąt i w tym roku naprawdę jakoś tak bardzo odczułam to wszystko, też przez to, że było dużo prezentów i od mojej strony, jak i od chłopaka losowaliśmy siebie nawzajem i robiliśmy sobie prezenty, także w tym roku bardzo odczułam ten klimat świąt i w tym roku spędzałam Wigilię u mojego chłopaka, a na następny dzień wybrałam się do mnie do rodzinnego domu. I ostatni taki ważny dzień w roku, myślę, dla każdego, czyli Sylwester, ale w tym roku u mnie on w ogóle nie był huczny, przez to, że Łukasz się rozchorował, był chory i spędziliśmy go w domu, w takim rodzinnym gronie, ale i tak było fajnie, naprawdę przyjemnie. Spędziliśmy go z Polsatem i przy planszówkach, ale też było fajnie. To już by było wszystko w tym odcinku, to jest moje podsumowanie mojego 2023 roku. Jestem bardzo ciekawa, co ten rok 2024 mi przyniesie i mam nadzieję, że będzie spokojniejszy, albo przynajmniej początek, że nie będzie tak jak w tamtym roku. Jak na razie na to się zapowiada, bo już mamy styczeń i jest jak na razie spokojnie, nic się nie dzieje, wszystko jest u mnie dobrze i mam nadzieję, że dalej tak będzie. A ja się już z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!